Pokażę teraz, jak założyć pieluszkę wielorazową. Mamy tutaj pieluszkę z kieszonką. One size. Regulujemy rozmiar na najmniejsze dziecko i wkładamy wkład chłonny. Wkładem chłonnym może być każdy prostokąt. Tutaj mamy z weluru bawełnianego wkład. Mamy prostokąt. Chwytamy w ten sposób na samym początku tego prostokąta i wkładamy do samego końca pieluszki, rozprostowując. Jeżeli mamy za dużo wkładu, to możemy go zawinąć z tyłu i pieluszka jest gotowa do założenia. Kładziemy dziecko na pieluszce. Pamiętamy, żeby naciągnąć mocno tą pieluszkę, żeby gumki się rozprostowały, żeby nadmiar pieluszki spod pupy się wysunął i zakładamy na brzuszek. Zapinamy napki. Sprawdzamy w nóżkach, żeby nie wystawał mikropolarek. Czasami może się to zdarzyć. Wystarczy go schować. Sprawdzamy na brzuszku. Chowamy, jeżeli coś na brzuszku, nic nie może wystawać, żeby nie było przecieków. I gdyby tu nam się zrobił taki efekt, również zakładamy materiałem nieprzemakalnym pieluszki, żeby nic nie wystawało. Pamiętajmy, żeby zbyt wcześnie nie rozpinać rozmiaru na większy. Proszę zobaczyć. Pieluszka leży luźno, kładziemy dziecko, nie naciągamy przodu, tylko próbujemy założyć. Pieluszki nam brakuje. Każda pieluszka ma wszyte gumki. One ściągają tą pieluszkę, że ona się skraca, ale te gumki są bardzo, bardzo rozciągliwe i długie. Dlatego jeżeli nie naciągniemy tego przodu pieluszki, proszę zobaczyć, jak ona się mocno naciąga, jak wysoko nam wystarcza. Zapięta na najmniejszy rozmiar. Jeżeli nie naciągniemy, będziemy próbowali tylko tak założyć i brakuje nam tej pieluszki, rozpinamy na większy rozmiar, to automatycznie będzie luźniej, zrobi nam się luźniej przy nóżkach dziecka i po prostu pieluszka może przemakać, a przecież nie o to chodzi. Dlatego zawsze naciągnijmy mocno, niech te gumki się rozprostują i załóżmy na brzuszek. Także to jest bardzo ważne, żeby zbyt wcześnie nie rozpinać. Rozpinać, jak już naprawdę nam dziecko podrośnie i tej pieluszki brakuje. Ale zawsze naciągnijmy ją mocno z przodu, gdy dziecko pupą leży na pieluszce, żeby pozwolić rozprostować się gumką i żeby one sięgną naprawdę bardzo daleko. I dopiero jak już nam dziecko podrośnie i naprawdę naciąganie nie daje nic i pieluszka jest za krótka w brzuszku, wtedy możemy rozpinać.
To jest podstawowy błąd, gdzie pieluszki po prostu zaczynają przeciekać, nie spełniają swojej funkcji, denerwujemy się niepotrzebnie, a wystarczy naciągnąć, żeby spod pupy nadmiar materiału się wysunął. Proszę zobaczyć, pokażę jeszcze raz. Mamy pieluszkę. Jest w tym momencie krótka. Kładziemy dziecko, nie naciągając, brakuje nam. A wystarczy, że naciągniemy, nadmiar się spod pupy wysunie. Nic nam tu z tyłu nie brakuje, dziecko ma wysoko ładnie pieluszkę i pieluszka ładnie wysoko nam leży. Sprawdzamy, żeby mikropolarek na brzuszku był schowany, ewentualnie go wkładamy również w nóżkach. Jeżeli mikropolarek będzie wystawał, to mogą następować przecieki. Chowamy, nic nie widać, ładnie schowana, również z tyłu chowamy i mamy gotową założoną pieluszkę.